Zajmuję się na co dzień poplonami, międzyplonami, mieszankami, doborem, konstrukcją, reprodukcją nasienną i tak na samym początku moim zdaniem należało się skupić, o co chodzi tak w zasadzie, o jakie są rodzaje, bo mówimy generalnie mieszanki poplonowe, ale często i gęsto jest to mylone, są międzyplony ozime, międzyplony jare, poplony, wsiewki i tak dalej, i tak dalej. Między, możemy mówić o międzyplonach złożonych z gatunków odmian ozimych, czyli zimujących doskonale, niewymarzających. Możemy mówić o mieszankach poplonowych odmian jarych, gatunków jarych, które kiedy nadejdzie okres zimowy, zostaną one na powierzchni, one przemarzną i powstaje nam doskonały mulcz. Poplony, międzyplony to jest tutaj temat rzeka i należy wyodrębnić jakby chociażby te międzyplony ozime i jare, żeby międzyplony ozime zostają do wiosny, nie wymarzają, mamy potężną masę, biomasę rośliny części nadziemnej, doskonałe do skarmiania albo do przyorania. Kolejnym takim podstawowym zagadnieniem dotyczącym mieszanek jest kryterium doboru mieszanki do stanowiska. Przede wszystkim należy mieszanki konstruować czy dobierać tak, aby nie dominował jeden gatunek nad innymi. Nie powinny one przede wszystkim także być skonstruowane czy dobrane takie gatunki, aby nam się rozwarstwiały w siewniku czy w zbiorniku rozsiewacza. Musimy mniej więcej mieć gatunki tak skalibrowane, tak dobrane, żeby nie było technicznych przeciwwskazań do wysiewu i nie było rozwarstwia-, rozwarstwiania na, na polu, ponieważ wówczas będziemy mieli nie mieszankę, tylko praktycznie placowo rozsiewane gatunki. Kolejnym takim ważnym zagadnieniem są już, można powiedzieć, nasiona. Na co dzień spotykam się z reprodukcjami, z nasiennictwem mieszanek poplonowych poszczególnych gatunków i przede wszystkim należy zwrócić uwagę na źródło pochodzenia czy jakość. Jakość mam na myśli tutaj kwalifikowany materiał siewny. Gatunki poplonowe bardzo często niestety pochodzą z zakupu z różnych ogłoszeń, z targowisk i tutaj zderzamy się z troszeczkę jakby odmiennością tego, o czym mówimy, ponieważ materiał siewny kwalifikowany, nawet mieszanek poplonowych czy międzyplonów, to kwalifikowany materiał siewny w stopniu C jeden. Tutaj do, gwarancją jest reprodukcja nasiona z materiałów hodowlanych, bardzo wysoka zdolność kiełkowania, to ustawowo jest uregulowane, w większości przypadków to jest powyżej osiemdziesięciu procent.
Ja spotykam się z tym, że wiele gatunków, wiele komponentów to potrafi mieć zdolność kiełkowania powyżej nawet dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent pod sto procent. Dlaczego kwalifikowany materiał siewny, dlaczego kwalifikowane mieszanki międzyplony? Z prostej przyczyny, bo tam macie Państwo gwarancję, że nie ma nasion chwastów, nasion innych gatunków, które są niepożądane. W tym momencie kwalifikowany materiał siewny, co nam daje? Daje gwarancję kiełkowania wschodów, a także przede wszystkim czystości gatunkowej i odmianowej. Kolejnym takim, można powiedzieć, jednym z najistotniejszych zagadnień związanych z mieszankami jest celowość i ich znaczenie. Czego oczekujemy od mieszanki? Nie, nie wnikajmy tutaj w zagadnienia dopłat, niedopłat, bo to jest sprawa drugorzędna. Mieszanka poplonowa to jest dla nas inwestycja. Inwestycja w co? W glebę. Co nam daje taka mieszanka poplonowa? Możemy śmiało powiedzieć, że zapobiegamy wymywaniu składników pokarmowych. Kolejna rzecz, to co dzieje się w środkowym pasie Polski, kiedy yy, przykład tegoroczny czy ubiegłoroczny, kiedy było sucho, kiedy wiały wiatry, widzieliśmy rowy pełne yy, ziemi, pełne piasku, które zostało z, zabrane z pola. To była najcenniejsza frakcja ziemi. Poplony czy gleba okryta w tym momencie jakąkolwiek roślinnością czy mulczem w dużym stopniu nam tą erozję wietrzną zatrzymuje i ogranicza. Międzyplony, mieszanki międzyplonowe czy poplonowe prawidłowo skonstruowane, prawidłowo przemyślane gatunki przyczyniają nam się do tworzenia także próchnicy w glebie. To, to jest potężna biomasa, materia organiczna i to jak najbardziej to jest idea fix, powiedziałbym, rolnictwa regeneratywnego, bo w tym momencie świadomy dobór niektórych komponentów to jest praktycznie nasze, na, nasze dobro. Zaczynamy wszystko od tej, od tej gleby. Tak? Przy okazji bardzo mocno potrafimy ograniczyć chwasty. Jeżeli to jest mieszanka kwalifikowana, tam nasion, ale także odpowiednio zastosowana w odpowiednich okolicznościach, mocno nam pomaga w ograniczaniu chwastów. Kolejny taki dodatni plus to jest troszeczkę ograniczamy, przełamujemy podozmian monokultury zbożowe albo inne podozmiany, gdzie jest zbyt duże nasilenie pewnego gatunku. Świadome zastosowanie pewnych mieszanek powoduje nam troszeczkę takie lekarstwo czy negatywne skutki. Przy okazji mamy zwiększony plon rośliny następczej albo nawet poprawienie jakości. Kolejna rzecz, wiele gatunków, wiele komponentów, które wchodzą w skład mieszanek czy międzyplonów, pomaga nam w gospodarce z azotem, ponieważ wzbogacają, wiążą azot z powietrza. Są gatunki, które jeszcze uruchamiają nam uwsteczniony fosfor. To wszystko jest przy okazji uprawy międzyplonów czy poplonów. Przy okazji, tak,
Remigiusz, tutaj wspomniałeś znaczenia i układania w ogóle mieszanek poplonowych. Jak twoim zdaniem, jakby na czym polega najlepszy dobór gatunków do, do mieszanki poplonowej? Chodzi, chodzi o to, żebyśmy mniej więcej dobierali rośliny o podobnej wysokości, czy raczej tutaj chodzi o to, żeby się uzupełniały, czyli zajmowały powiedzmy różne poziomy pięter, tak, nad poziomem, ale też również pod, pod powierzchnią gleby, tak? Jak to, jak to jest z tej strony?
no to jest bardzo ważny aspekt, Tomku, bo w tym momencie świadomie do, dobierając komponenty powinniśmy zagospodarować każde piętro nadziemne, ale także każde piętro podziemne, czyli tą sferę korzeniową, strefę korzeniową, bo mamy gatunki płytko korzeniące, mamy gatunki e, głęboko korzeniące, tak? Mamy słonecznik, który płytko się korzeni, ale mamy rzodkiew oleistą czy wykę jarą, która ma system korzeniowy sięgający do półtora metra, a nawet głębiej. Pracujmy na gatunkach, które spulchniają nam glebę na różnych głębokościach i zagospodarują różne piętra nad powierzchnią gleby. Czyli tak komponujmy mieszanki, żeby zagospodarować każdą przestrzeń.
Mhm. I oczywiście, czyli zatem mamy, mamy możliwość wybierania różnych gatunków, tak? I oczywiście i, i tutaj z tej strony bardzo ważne jest, żeby policzyć też jakby udział, tak?
Tak,
Chodzi o to też ten efekt wzajemnej konkurencji w tej mieszance, tak? Żeby nie doprowadzić do, do wypierania jednego na, na rzecz drugiego, tak? Bowiem tutaj jakby chyba spodziewamy się tego efektu synergii i wspierania się roślin nawzajem, tak?
tak, zgadza się.
Bowiem roślinka, rośliny w mieszance, tak, jest szansa, że one jakby lepiej zadziałają i więcej próchnicy wprowadzą do gleby niż rośliny, które byłyby wysiewane pojedynczo.
Tak, dokładnie. Na dodatek, jeżeli to będzie przemyślany skład, to nie doprowadzimy do dominacji jednego czy dwóch gatunków nad pozostałymi.
Mhm.
Tak? Odpowiednie zastosowanie też nie spowoduje nam zagłuszenia przez samosiewy międzyplonu. No tutaj jest kilka takich zależnych, natomiast dużo zależy od warunków klimatyczno-glebowych, na czym dysponujemy, ale no przede wszystkim świadomy, przemyślany skład mieszanki czy międzyplonu. Nie z jednej grupy roślin, tylko z paru grup roślin, których z grup na dodatek tych, których mamy jak najmniej w płodozmianie.
Mhm.
Kolejną taką grupą roślin, które troszeczkę są moim zdaniem niedocenione, a warto byłoby się skłonić w ich kierunku, to są rośliny bobowate. Na przykładzie gatunku wyka mamy wykę jarą, mamy wykę ozimą. To jest wyka jara ma niższe, drobne nasiona, drobniejsze niż bobik, czy groch, czy łubin. Doskonale się komponuje w mieszankach, co jest taką ważną cechą wyki, ona wiąże nam azot z powietrza, tak? Ona działa jak groch czy łubin, wiąże azot z powietrza, ma działanie fitosanitarne i też ten potężnie rozbudowany system korzeniowy, który uruchamia nam niedostępny dla roślin fosfor, tak? To jest tak nie do końca może przebadany mechanizm działania, ale zauważy, zauważono już od wielu lat, że ten usteczniony fosfor jest jakby bardziej łatwiej dostępny dla roślin następczej po takiej, po ta, na takim stanowisku, gdzie była wyka. To jest roślina bobowata, czyli strączkowe, doskonale się komponujące w międzyplonach ozimych i jarych.
Jasne, Jeremiusz, tutaj wspomniałeś o, o, o wyce, tak? Czy no też mi przyszło do głowy takie pytanie, tak?
Tak.
Czy w ogóle, jeżeli mówimy o bobowatych, to warto jest, czy, czy w ogóle warto jest stosować szczepionki, tak? Powiem, czasami słyszę się, że, że, że stosowanie szczepionek jest tym, tym czynnikiem agrotechnicznym, który jakby uskutecznia i jeszcze nam zapewnia to jakby dodatkowe i bardziej efektywne wiązanie azotu atmosferycznego. Jak to jest w przypadku na przykład wyki?
W przypadku każdej rośliny strączkowej warto stosować szczepionki. Pomaga to łatwiej, bakterie brodawkowe pojawiają się i w tym momencie też mamy lepsze wiązanie azotu z powietrza. Natomiast należy mieć świadomość i uzmysłowić sobie, jak często przychodzą rośliny strączkowe nam na stanowisko. Jeżeli to jest raz na trzy lata, to te bakterie już są w glebie. Jeżeli to jest rzadziej, w tym momencie należy podać, pomóc tym roślinom <laughs> związać azot z powietrza. To jest temat szczepionek moim zdaniem ważny, natomiast to zależy też od podozmiany. Jeżeli mamy bardzo duży udział roślin strączkowych w podozmianie, to wtedy te bakterie naturalnie już są w glebie. Jeżeli nie mamy w podozmianie roślin strączkowych czy bobowatych, w tym momencie jesteśmy zmuszeni stosować takie szczepionki, żebyśmy uzyskali efekt oczekiwany przede wszystkim.
Mhm. Jasne, czyli tutaj z jednej strony mamy możliwość wsparcia wyki, a czy widzisz, Jeremiusz, jakiś taki optymalny wariant albo takie miejsce w podozmianie, po której roślinie lub przed którą rośliną najlepiej jakby ta, ta wyka pasuje, żeby, żeby można było ją wprowadzić do, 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 do międzyplonów?
Najpierw zacznijmy od tego, że mamy wykę ozimą i jarą. Wykę ozimą stosujemy w międzyplonach ozimych i to będziemy mówili w dalszej kolejności o takiej przykładowej mieszance, którą jest gorzowska.
Mhm.
Ta mieszanka jest na tyle elastyczna, że termin siewu praktycznie jest od zejścia jęczmienia ozimego z pola aż do końca praktycznie września. I wtedy taka mieszanka występuje w polu, okrywa nam glebę i występuje w polu praktycznie do początku maja. maja. Taką mieszankę możemy dalej z tą wyką siać roślinę następczą albo zebrać to. Wykę jarą natomiast, jeżeli zasiejemy w międzyplonie jarym jesienią, zostawimy ją do wiosny, to nam w tym momencie oczywiście ta roślinność przemarznie i powstanie taki fajny, doskonały mulcz, który chroni nam przed erozją, który możemy siać w uproszczeniu roślinę następczą. Pytanie, jaki, jaka jest celowość i czego oczekujemy. Termin siewu jest do, w tym momencie troszeczkę elastyczny i zależy od tego, jaki mamy kierunek użytkowania międzyplonu.
Mhm. Dobrze, czyli zatem jest to dość, to myślę, że to jest dość, dość szerokie okno, jeżeli chodzi o takie okno czasowe, w którym możemy tę, tę, na przykład tę wykę zastosować.
Tak, tak,
Dobrze, przejdźmy dalej.
Podam teraz Państwu taki prosty przykład. Przykład, który miał miejsce u mnie w firmie, ponieważ gatunków międzyplonowych jest całe mnóstwo i bardzo często można je kupić w różnych miejscach, z różnych źródeł. Ma to na celu ten, ta informacja, którą Państwo tutaj widzicie, tylko uzmysłowić jedno, żeby dobierać mieszanki czy kupować komponenty u rzetelnie współpracującej z nami firmy, ponieważ prosty przykład podam, to są próby nasion, które pobrałem od, w dużej firmie, które miały potężne ilości tych roślin. Towar miał być czysty, miał być wyczyszczony, miał być gotowy do, do siewu. Z ciekawości pobrałem, laboratorium <laughs> prawdę powie, koleżanki w laboratorium dostały te próby i w gorczycy, jak w próbie, to każda próba miała załóżmy po pięćset gram, dziewczyny sprawdziły, w gorczycy mieliśmy oprócz gorczycy także owies głuchy, chaber, rdest, przytulię, pszenżyto, sklerocja i mnóstwo innych rzeczy. W gatunku, który nazwany był gryką, mieliśmy oczywiście tatarkę, rzodkiew świrzepa, owies głuchy, gorczycę, rdest, rdestówkę. Natomiast próbę faceli, którą dostały do przebadania, odmówiły mi sprawdzenia czystości, ponieważ faceli było w niej najmniej. To był towar, który yy, proponowano jako, miesza-, jako towar poplonowy. Natomiast yy, ja się zastanawiam, co to ma na celu i zadałem pytanie, przecież tego nikt nie kupi i tak dalej, to firma mi powiedziała, że to już dawno jest sprzedane, w ogóle mam się tym nie interesować. Ten towar trafił na pola, trafił do sprzedaży jako towar poplonowy i w tym momencie, tylko pragnę nadmienić, że w tym momencie sobie zachwaszczamy pola. Nie, tego nie widać gołym okiem, ale często te nasiona dopiero widzieliśmy, jak w laboratorium to było sprawdzone, w laboratorium rozdzielone.
Niemniej jednak tylko przestrzegam i zwracam uwagę, żeby mieszanki kupować od rzetelnych partnerów, z którymi się współpracuje na co dzień, którzy rzetelnie dobierają kontrahentów i sprzedają towar wysokiej jakości. Kolejnym takim, można powiedzieć, wstępnym podsumowaniem tych gatunków to możemy wyodrębnić takie działanie kilku grup roślin. Natomiast należy gdzieś pamiętać, mieć w tyle głowy, że są gatunki, które też nie mogą wchodzić w pewne płodozmiany. Jeżeli mamy w płodozmianie dużo rzepaku, odstawmy na bok gorczycę czy rzepak. Natomiast możemy, tylko ważne, żebyśmy zapamiętali kilka rzeczy. Gorczyca, rzepik czy rzodkiew oleista hamują nam rozwój nicieni drutowców i ograniczają nam troszeczkę kiełkowanie chwastów. Gryka, co powoduje nam zahamowanie rozwoju pędraków, też ogranicza nam troszeczkę chwasty. I to, co wspominałem, jeżeli w płodozmianie rzepak, odstawmy na bok gorczycę. Jeżeli mamy w płodozmianie duży um, udział roślin strączkowych, co jest rzadkością, ale się zdarzają takie gospodarstwa, gdzie strączki jednak są dużym udziałem w płodozmianie, odstawmy na bok gatunki z tej grupy. Jeżeli mamy płodozmian pszenno-rzepaczany, to może by było warto skłonić się także w dodatek owsa, który jest fitosanitarny. Jeżeli mamy gleby ciężkie, wilgotne, zlewne, to może warto byłoby użyć nam bobiku do takiego międzyplonu. To wszystko należy też zbilansować i zastanowić się, czego oczekujemy i jaki mamy płodozmian.